Z nami jest Mateusz Jędryas, nowy zawodnik Korony Rzeszów. Wiele mówiło się już po zakończeniu rundy jesiennej, że opuścisz Wisłokę Dębica i wylądowałeś w ekipie z Załęża. Dlaczego wybrałeś ten klub?
Jeszcze dodam, że nowy, stary <laughs> zawodnik. No co, przede wszystkim też kierowałem się tutaj sentymentem. Były fajne chwile w Koronie, były też gorsze, tak jak wiadomo, wszyscy wiedzą. Natomiast tutaj z prezesem Kulikiem dogadaliśmy się, zostały wyrównane zaległości. Też no, przez ostatnie pół roku też e, ciężko było pogodzić e, życie zawodowe z, e, z piłkarskim, ponieważ tutaj no, pracuję na pełen etat i trochę męczyły dojazdy, też małe dziecko w nocy nie dało pospać, także tutaj troszeczkę, troszeczkę ten okres no, nie był w moim wykonaniu jakby najlepszy, więc tutaj mm, optymalnym rozwiązaniem był powrót do, do Korony.
Czy miałeś wiele ofert po tym, jak, jak zgłosiłeś chęć odejścia z Wisłoki?
Tak, telefon dzwonił regularnie, tam kilka klubów czwartoligowych, też było kilka ofert z okręgówki, więc, więc jakby tam były, były oferty, natomiast no tutaj jakby optymalnym rozwiązaniem dla mnie był, była korona, wybranie, wybór Korony.
A jak ocenisz swój pobyt w Wisłoce Dębica? Bo no, chyba nie był to udany pobyt, bo głównie pojawiałeś się z ławki rezerwowych, bramek też za wiele nie, nie zdobyłeś. Jak to wyglądało z twojej perspektywy i dlaczego tak się, tak się działo?
To na pewno miało kilka aspektów wpływ na moją słabszą dyspozycję. W poprzednich sezonach to wyglądało zdecydowanie lepiej, no natomiast tutaj, no mówię to przede wszystkim natłok obowiązków, no bo to ciężko jednak było. Wychodziłem przed ósmą rano, wracałem po dwudziestej pierwszej, praktycznie cztery dni w tygodniu. Tak to wyglądało przez pół roku.
Wiemy, że w pół roku wcześniej opuszczałeś Koronę w takim dość, w atmosferze no, skandalu, można powiedzieć, bo też taki dość głośny wywiad dałeś dla Gazety Codziennej Nowiny. I teraz powiedz mi, w jaki sposób cię nowy prezes klubu przekonał do powrotu i jaką wizję przed tobą wytoczył i, i co się stało, że, że nagle właśnie po prostu zmieniłeś zdanie?
To znaczy też tutaj ten półtoraroczny, półtoraroczna umowa miała też wpływ na tą decyzję. No liczymy na to, że uda nam się utrzymać na wiosnę czwartą ligę, a może w przyszłym sezonie powalczyć o coś więcej, no bo tutaj jest teraz nowy stadion, nowe boisko, nowa trybuna, więc przynajmniej ta czwarta liga, a trzecia byłaby fajna na Koronie.
Właśnie, podpisałeś umowę na półtorej roku, a sytuacja klubu nie jest za, za różowa, można powiedzieć, bo, bo czeka was bardzo ciężka walka o utrzymanie. Czy w razie niepowodzenia liczysz się z tym, że będziesz tu grał w tym klubie w, w klasie okręgowej?
E, powiem tak, nie bierzemy nawet pod, pod uwagę rozwiązania takiego, że się nie utrzymamy, więc ucinam to pytanie. <laughs> Utrzymamy się.
Twoje, twoje przyjście do Korony jest takim dość, dość głośnym ruchem transferowym Korony. Czy liczysz, że twoje nazwisko przyciągnie kolejnych zawodników do tego klubu?
Mm, Ciężko mi <laughs> powiedzieć, nie mnie to oceniać, natomiast no, tutaj widzę, że jakieś ruchy transferowe e, prezes e, poczynił. Miejmy nadzieję, że jeszcze, jeszcze kilka nazwisk jakichś ciekawych się do nas e, zgłosi i, i zostanie.
A jeszcze opowiedz o swojej formie, jaką teraz prezentujesz formę?
E, Ogórkową, nie, żartuję. E, No, coś tam się przez e, przerwę ruszałem, więc myślę, że nie będzie najgorzej. Natomiast teraz nie jest ważna forma, wa- ważne, żeby na, na rozgrywki przyszła odpowiednia dyspozycja i żeby jak najwięcej bramek wpadało.
Dzięki, powodzenia.